Cześć! W tym filmie spróbujemy stworzyć wizualizację muzyki bezpośrednio w Blenderze. Będziemy potrzebowali do tego oczywiście Blendera, jakiegoś jednego obiektu, którym będziemy animować i jakiejś muzyki. Więc jeżeli jeszcze nie masz pliku dźwiękowego, to najpierw go zdobądź, a później będziemy przechodzili do tworzenia tego wizualizatora w Blenderze. Oczywiście to, co tutaj pokażę, będzie mogło być zastosowane do każdego typu wizualizacji. Twoja wizualizacja niekoniecznie musi wyglądać identycznie jak moja. Ale jeszcze zanim rozpoczniemy. Ten film został nagrany za pomocą mikrofonu Krux Edis tysiąc. Link do tego mikrofonu i innych produktów firmy Krux znajdziesz w opisie tego filmu. No dobrze, zaczynamy. Na samym początku wciśnij Shift A, Mesh i wybierz Circle, czyli dodamy kółko na naszą scenę. Jak mamy takie kółko, to zwyczajnie wciśnij Tab, żeby przejść w tryb edycji. Teraz mamy zaznaczone wszystkie wierzchołki tego obiektu i teraz wybierz F na klawiaturze, aby je wypełnić. Teraz mamy dzięki temu pełen okrąg. A żeby zrobić sam wizualizator, będziemy potrzebowali jeszcze drugiego obiektu. To jest obiekt, który będzie znajdował się na samej wizualizacji. Czyli wciskam Shift A i wybieram Plane. To jest nasz obiekt, którego będziemy animować. Wcisnę teraz G, żeby zacząć go przemieszczać i Z, żeby przemieścić go minimalnie pod te kółko. Coś takiego. I teraz popatrz na to. Wchodzimy w modyfikatory, tutaj zakładka z prawej strony, ten kluczyk, Add Modifier i wybieramy Subdivision Surface. Dzięki temu stworzyliśmy obiekt, który został zaokrąglony. Im więcej dodam w Levels Viewport, tym bardziej on będzie zaokrąglony. Więc zostawmy coś takiego i może troszkę powiększmy. O tak, żeby jeszcze nie wychodził poza nasz okrąg, który jest wyżej. No dobrze, i teraz pokażę Ci, jak stworzyć całe to przemieszczanie, cały ten system. Przejdźmy do widoku z góry, czyli kliknę tutaj na Z. Jesteśmy teraz w widoku z góry i gdy wciśniemy Tab, mamy dostęp do trybu edycji, czyli do tych wierzchołków, które są przemieszczone, a później na nie wrzucony jest modyfikator Subdivision Surface. I będziemy chcieli przemieszczać tymi wierzchołkami, żeby później ten wizualizator mógł robić dokładnie to samo, tylko w sposób zautomatyzowany. Więc ja to jeszcze wycofam, wyjdę z trybu edycji wciskając klawisz Tab, przejdę tutaj do zielonego trójkącika z prawej strony i tam, gdzie jest Shape Keys, wcisnę plusik. Jeżeli nie wiesz, jak działają Shape Keys, to odsyłam Ciebie do filmu w karcie z prawej u góry i do linku w opisie. Ale tak pokrótce, to jest podstawowy kształt naszego obiektu, ten basis. Do tego dodajemy pierwszy klucz, key jeden. I to key jeden to jest tak jakby zapamiętana pozycja naszego obiektu, zapamiętany kształt naszego obiektu. Wejdę teraz w Tab, czyli w tryb edycji z zaznaczonym tym key jeden, kliknę G i przeciągnę tak po skosie w prawo. Znowu wcisnę Tab i teraz wyszliśmy z trybu edycji. Wszystko, co zmieniliśmy, znikło, ale dzięki temu zapisało się w tym key jeden. Gdy teraz kliknę na key jeden i pociągnę za value, to zobaczysz, że możemy przemieszczać ten obiekt tak, jak to było ustawione w key jeden.
No i tak samo musimy zrobić do pozostałych wierzchołków, do pozostałych trzech wierzchołków, tylko że do każdego powinniśmy dodać kolejny key, czyli key jeden, key dwa, key trzy i key cztery. Zróbmy to. Wciskam plusik, mamy key dwa, teraz przejdę w tab, czyli w tryb edycji, zaznaczę sobie wierzchołek z lewej u góry i przeciągnę po skosie w lewo. O tak. Tab i mamy już kolejne wygięcie w tym obiekcie. Dobrze. Dodajemy kolejny, key trzy, tab. Zaznaczam wierzchołek z lewej na dole i przeciągam jeszcze bardziej w dół. Wychodzę. Plus key cztery. Z zaznaczonym tym key cztery zaznaczam ten wierzchołek i przeciągam znowu prawa w dół. No i teraz mamy tak, key jeden, key dwa, key trzy i key cztery. Super. Teraz to po prostu będziemy musieli wykorzystać i podłączyć do tego muzykę. Aby to zrobić, przejdź do zakładki Animation na samej górze. Teraz z lewej strony mamy podgląd tego, jak to wygląda wyrenderowane, bez żadnych overlayów, bez żadnych niepotrzebnych elementów. Możemy jeszcze tutaj przeskrolować sobie dalej i kliknąć Rendered. I teraz będziemy widzieli to z oświetleniem i wszystkimi materiałami. Na razie wygląda to dosyć słabo, bo jeszcze nic tutaj nie dodaliśmy. A z prawej strony mamy to, nad czym pracujemy. Na dole jest Dope Sheet, czyli nasza taka linia czasu. I właśnie ten Dope Sheet będziemy musieli zmienić na Graph Editor. Potrzebujemy innego edytora. Czyli klikam tutaj z lewej strony ikonkę edytorów i wybieram Graph Editor. W tym miejscu będziemy tworzyli naszą animację. Znaczy będziemy przypisywać po prostu dźwięk do animacji. Więc mając zaznaczony ten obiekt z tymi kluczami z prawej strony, z tymi shape keys, przechodzę do pierwszego klucza, najeżdżam na value, klikam prawy przycisk myszy, wybieram Insert Keyframe, albo klikam tutaj tą kropeczkę, albo wciskam I na klawiaturze. To już zależy od ciebie. Każda z tych metod zadziała. I teraz tutaj, jak zobaczymy, stworzyła nam się klatka kluczowa. Taka mała kropeczka symbolizuje klatkę kluczową. Czyli mamy zapisaną wartość tego value na pierwszej klatce na zero. I właśnie od tej wartości będziemy mogli bazować naszą animację. Przejdź do menu Key i kliknij Bake Sound to F Curves. Teraz w tym miejscu po prostu wybieramy nasz plik dźwiękowy. Klikam tutaj na muzykę, którą chcę użyć i wybieram Bake Sound to F Curve. I stworzyła nam się taka wizualizacja. Gdy wcisnę teraz spację, żeby odtworzyć animację, to zobaczysz, że nasz wizualizator będzie się machał w tym kierunku. Czyli wartość tego key jeden jest po prostu modyfikowana przez muzykę. Tylko jeżeli zrobimy dokładnie tak samo dla wszystkich pozostałych tych kluczy, to wizualizator we wszystkich kierunkach będzie poruszał się dokładnie tak samo. Możemy to spróbować zrobić do key dwa. Przechodzę na pierwszą klatkę Wybieram key dwa, dodaję klatkę kluczową do value, key, Bake Sound to F-Curves, wybieramy muzykę Bake Sound. I teraz te dwie wartości poruszają się identycznie. Kiedy nie zastopujemy, mamy dokładnie tą samą wartość. Dzieje się tak dlatego, że bierzemy pod uwagę całą muzykę, a my chcemy brać jeden mały wycinek tej muzyki, żeby każdy z tych wierzchołków, które tutaj się znajdują, reagował na inną częstotliwość w tym pliku dźwiękowym. Żeby to zrobić, znowu przechodzimy do key jeden, znowu przechodzimy na pierwszą klatkę, wybieramy key, Bake Sound to F-Curves, wybieramy naszą muzykę i tutaj możemy wpisać wartości, jakie częstotliwości nas interesują. Czyli w pierwszym możemy wpisać od zera do na przykład stu. Teraz kliknę Bake Sound to F-Curve. I jak widzisz, nasza krzywa wygląda teraz trochę inaczej. Gdy wejdę sobie tutaj w menu Key, wybiorę Value jeden, to jest to zdecydowanie bardziej takie płaskie. I o to nam chodziło. Teraz mamy przedział od zera do stu, później wybierzemy sobie kolejny przedział i kolejny przedział i jeszcze jeden przedział i dzięki temu każdy z tych wierzchołków będzie poruszał się inaczej. No dobrze, to teorię już mamy za sobą, więc teraz może dodajmy w ogóle tą muzykę do naszej sceny, bo na razie jest kompletnie cicho. Żeby to zrobić, wciśnij Shift A, wybierz Speaker i przesuń go do góry, w dół, gdziekolwiek. Jak mamy głośnik, wybierz Open z prawej strony. Znowu wybieramy naszą muzykę i Open Sound Mono. Przechodzimy na pierwszą klatkę animacji i teraz wciskam spację, żeby odtworzyć animację. No i słychać, że mamy muzykę. Teraz po prostu musimy ją zsynchronizować z tym, co mamy tutaj na dole. Posłuchajmy, kiedy ta muzyka się zaczyna. Około klatki trzydzieści pięć. Czyli teraz wybieramy nasz obiekt, przechodzimy właśnie na klatkę numer trzydzieści pięć i od tej klatki będziemy przypisywali animację. Bake Sound to F-Curves, wybieramy muzykę, przedział od zera do stu, Bake Sound. I teraz od tego momentu mamy animację. Wybiorę teraz value dwa, czyli ten key dwa z prawej strony i tutaj tak samo. Key, Bake Sound to F-Curve, wybieramy muzykę i teraz przedział będzie od sto jeden, bo tutaj już mamy sto, do na przykład trzystu. Bake Sound. I widzisz, teraz mamy zupełnie inny ten wykres. Zaczyna już to jakoś wyglądać. Wracamy znowu, wybieramy key trzy, dodajemy klatkę kluczową, zaznaczamy tutaj key trzy, key, Bake Sound, wybieramy muzykę, tutaj ustawiamy od trzysta jeden do na przykład sześćset. Bake Sound. I znowu wykres jest troszeczkę inny. Key cztery, dodajemy klatkę kluczową, value, key, Bake Sound, wybieramy muzykę i teraz, skoro to już jest nasz ostatni klucz, wybieramy tutaj sześćset jeden i tutaj cokolwiek, czyli wpiszemy jakieś dziesięć tysięcy czy sto tysięcy, po prostu żeby od tego przedziału szło do końca. Bake Sound. No i mamy kolejny wykres. Zobaczmy, jak to wygląda.
Super. Prezentuje się to naprawdę dobrze. Teraz w sumie zostało nam tylko ustawić odpowiednie materiały. Czyli przeskakujemy do zakładki Shading. Tutaj zamknę okno po lewej, klikam prawym przyciskiem myszy na obramowanie, Join Areas i strzałkę w lewo. Teraz przybliżymy się tutaj, wybierzemy tryb renderowania, przejdę do World, czyli do świata i ustawię kolor świata na czarny. Teraz wrócę znowu do Object. Z zaznaczonym tym obiektem wybiorę New, żeby stworzyć dla niego nowy materiał. Zaznaczę Principled B S D F, usunę go wciskając X, teraz Shift A, Shader, Emission i podłączam Emission do Surface. Teraz mamy świecący obiekt. Im więcej tutaj damy, tym mocniej będzie świecił. Tylko żeby dodawał taką poświatę dookoła obiektu, będziemy musieli przejść jeszcze do pierwszej zakładki i jeżeli jesteśmy w silniku Eevee, włączyć Bloom. I teraz mamy naszą poświatę. Ustawmy tutaj mu jakiś kolor, na przykład czerwony. Zwiększmy moc. No i wygląda super. Teraz po prostu możemy przejść kamerą do góry, wyłączyć overlaye i wcisnąć spację, żeby zobaczyć, co stworzyliśmy. Jeżeli ta animacja tak nagle się urywa, zanim w ogóle muzyka się rozpocznie, przejdź znowu do zakładki Animation i tutaj wprowadź większą wartość, na przykład tysiąc. Teraz odtwarzamy od pierwszej klatki do klatki numer tysiąc. Znowu wracamy do Shading i spacja. I teraz już tylko od nas zależy, jak skonfigurujemy ten wizualizator. Możemy na przykład dodać taki efekt, że im dalej te wierzchołki, które się tutaj wyginają, będą od środka tego obiektu, to będą dostawały inny kolor. Spróbujmy coś takiego zrobić. Zduplikuję sobie shader emission i ustawię mu jakiś, obojętnie jaki inny kolor. Teraz mamy zielony i czerwony. I teraz możemy stworzyć coś takiego, że dodam sobie noda mix, czyli kliknę tutaj, przeciągnę, puszczę i wybiorę mix. Podłączę wszystkie nody tutaj i to do surface. Tym suwakiem kontrolujemy teraz, który shader jest widoczny. Gdy zmiksujemy je ze sobą, wychodzi coś w stylu żółtego. Tylko my chcemy, żeby kolor zmieniał się w zależności od odległości tych wierzchołków, więc wcisnę Shift A, wejdę w wyszukaj i w tym miejscu w wyszukiwarce wpiszę Gradient Texture. Teraz jeżeli mamy włączony dodatek Node Wrangler, Edit, Preferences, Addons, Node Wrangler, to możemy wcisnąć z zaznaczonym tym nodem kontrol T, żeby dodać dwa dodatkowe nody. Wcisnę teraz jeszcze kontrol Shift i kliknę lewym przyciskiem myszy na gradient i wybierzemy sobie typ gradientu, który nas interesuje. Nas interesuje spherical, żeby dodać kulę. Tylko że kula znajduje się w tym miejscu, a chcielibyśmy, żeby gradient rozpoczynał się od samego centrum, tutaj.
Więc podłączam object do vector. I teraz, jak popatrzymy z dołu, nasza kula rozpoczyna się od samego środka. Możemy jeszcze zaznaczyć tutaj wszystkie te wartości, czyli klikam lewym przyciskiem myszy, przeciągam pionowo i teraz z shiftem przeciągam troszkę w bok. O, coś takiego. I teraz to po prostu podłączam do factor. I zobaczmy, jak to wygląda. Control, Shift, lewy przycisk myszy. Możemy teraz kontrolować tutaj dokładnie tak samo, jak to robiliśmy wcześniej, przejście. A jeżeli to jeszcze nam nie odpowiada, możemy dodatkowo dodać noda, converter, color ramp, wsadzić tutaj i kontrolować, jak wygląda to przejście, jak jest ostre to przejście. O, i jak mamy coś takiego, to wystarczy teraz dopasować kolory. Czyli zamienię tutaj te kolory miejscami i zamiast zielonego wsadzę coś bardziej żółtego. O tak. Teraz po prostu im dalej od środka obiektu, tym kolor jest bardziej czerwony. No i to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że przyda Ci się ta wiedza nie tylko do stworzenia takich wizualizatorów, ale również w przyszłości, gdy będziesz używał Shape Key tutaj w panelu z prawej strony. No to co? Do następnego.